Ja zrobiłem sobie pyk, nie ma was i obraz znikł. Od dwóch miechów w pięknym gronie, w radiu wyłączyłem fonie. Gazy polskie i onety, nie przeglądam was niestety. W P Q P, Interia nie dopadnie mnie histeria. Wy covidu rozpylacze, już was nigdzie nie zobaczę. Zawodowi wyściemniacze na Facebooku was odhaczę. Wy co ludzi tak straszycie, wyłączyłem was. Wierzycie, no i nagle ja nie ściemiam, wyłączyła się pandemia. Bo najgorsza to pandemia, to są media, ja nie ściemiam. W P Q P i onety zatruwają nas niestety. Bo najgorsza to pandemia, to są media, ja nie ściemiam. Niezależne i Interia się zgrozę tak jak Beria. Panikarze, terroryści, jażem życia was oczyścił. Spokój w domu, słucham Henia, ani słowa o szczepieniach. Doszły jednak do mnie słuchy, strajkujecie. Tęgie zuchy to zdarzenie doskonałe, wy wyłączcie się na stałe, ale się nie wyłączycie, wy nadawać wciąż musicie. Oni płacą wam za ściemę, ludzkie życie, rurki z kremem, W P Q P i onety będą wciskać swoje bzdety, niezależne i Interia będą łasić się jak Beria, bo najgorsza to pandemia, to są media, ja nie ściemiam, W P Q P i onety zatruwają nas niestety, bo najgorsza to pandemia, to są media, ja nie ściemiam, niezależne i Interia się zgrozę tak jak Beria. Jeden dzień ta cisza trwała i pandemia wszak ustała. Jeden dzień ci biedni ludzie mogli lęki swe ostudzić. Wiele krzyku, wielkie żale, nadajecie już? Wspaniale, ile dzisiaj jest zakażeń, ile trupów, bo nie jarzę, ile nowych zaszczepieńców, ile pytam ozdrowieńców, kiedy wrócą obostrzenia, trzecia fala. Są cierpienia, była impra w Zakopanem, trzeba karać, niesłychane. Potem jeszcze czwarta fala, ktoś mi do drzwi napierdala, potem znowu luzowania, potem impra jak z powstania i tak w kółko lata sine, tak, tak, daka po alfinę.
Bo najgorsza to pandemia, to są media, ja nie ściemiam, W P, Q P i Onety zatruwają nas niestety. Bo najgorsza to pandemia, to są media, ja nie ściemiam, W P, Q P i Onety zatruwają nas niestety. Niezależne i Interia sieją zgrozę, tak jak Beria. Potem znowu luzowania, potem impra w Zakopanem i tak w kółko lata sine, tak, tak, da capo al fine.